Słowo Boże na dziś, trzynastego stycznia. Czytanie z pierwszej księgi Samuela. Izraelici wyruszyli do walki z Filistynami. Rozbili oni obóz koło Eben-Haezer. Natomiast Filistyni rozbili obóz w Afek. Filistyni ustawili szyki bojowe przeciw Izraelitom i rozgrzała walka. Izraelici zostali pokonani przez Filistynów, także poległo na pobojowisku na równinie około czterech tysięcy ludzi. Po powrocie ludzi do obozu starsi Izraela stawiali sobie pytanie: dlaczego Pan dotknął nas klęską z ręki Filistynów? Sprawdzimy sobie tutaj Arkę Przymierza Pańskiego z Szilo, ażeby znajdując się wśród nas, wyzwoliła nas z ręki naszych wrogów. Lud posłał więc do Szilo i przywieziono stamtąd Arkę Przymierza Pana Zastępów, który zasiada na cherubach. Przy Arce Przymierza Bożego byli tam dwaj synowie Helego, Chofni i Pinchas. Gdy Arka Przymierza Pańskiego dotarła do obozu, wszyscy Izraelici podnieśli głos w radosnym uniesieniu, aż ziemia drżała. Kiedy Filistyni usłyszeli głos okrzyków, mówili: co znaczy ów głos tak gromkich okrzyków w obozie izraelskim? Gdy dowiedzieli się, że Arka Pańska przybyła do obozu, Filistyni przylękli się, mówili: Bóg przybył do obozu, mówili, biada nam, nigdy dawniej czegoś podobnego nie było, biada nam, kto nas wybawi z mocy tych potężnych bogów. Przecież to ci sami bogowie, którzy zesłali na Egipt wszelakie plagi na pustyni. Trzymajcie się dzielnie i bądźcie mężami, Filistyni, żebyście się nie stali niewolnikami Hebrajczyków, podobnie jak oni byli niewolnikami waszymi. Bądźcie więc mężami i walczcie. Filistyni stoczyli bitwę i zwyciężyli Izraelitów. Także każdy uciekł do swego namiotu. Klęska to była bardzo wielka, zginęło bowiem trzydzieści tysięcy piechoty izraelskiej. Arka Boża została zabrana, a dwaj synowie Helego, Chofni i Pinchas, polegli. Oto Słowo Boże. Psalm responsoryjny czterdziesty czwarty. Wyzwól nas, Panie, przez Twe miłosierdzie. Odrzuciłeś nas, Boże, i okryłeś wstydem. Już nie wyruszasz z naszymi wojskami. Sprawiłeś, że ustępujemy przed wrogiem, a ci, co nas nienawidzą, łup sobie zdobyli. Wystawiłeś nas na wzgardę sąsiadów, na śmiech otoczenia, na urągowisko. Uczyniłeś nas przysłowiem wśród pogan. Głowami potrząsają nad nami ludy. Ocknij się, dlaczego śpisz, Panie? Przebudź się, nie odrzucaj nas na zawsze. Dlaczego ukrywasz Twoje oblicze? Zapominasz o naszej nędzy i ucisku?
Alleluja, alleluja, alleluja. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadłszy na kolana, prosił go: jeśli zechcesz, możesz mnie oczyścić. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Zaraz trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił, mówiąc mu: bacz, abyś nikomu nic nie mówił, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło. Także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w miejscach pustynnych, a ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki.